So it's not raining. Is it raining? Nasz program edukacyjny nauki języka angielskiego English is Fun, tak go nazywamy, ponieważ jakby nauka angielskiego w przedszkolu ma być przede wszystkim dobrą zabawą. Dzieciaki uczą się tego języka w naturalny sposób, przyswajają słówka, które nauczyciel, nauczycielka w tym momencie wypowiada w naturalny sposób. To jest naturalna metoda nauczania języka i to jest najlepsza metoda w tym wieku. Open your ears. Zajęcia prowadzone są w sposób taki, żeby zaangażować jak najwięcej ich percepcji uwagi. Stąd też właśnie jest ruch, jest śpiew, są obrazki, wszystko to, czym się interesują. Każdej zabawie ruchowej towarzyszy ruch, towarzyszy gest, który jest poparciem tego, o czym dzieciaki śpiewają, co dzieci mówią, wykorzystując ten zasób słownictwa, który już poznały. Dzieci często nie wiedzą nawet, że pani, która uczy je języka angielskiego, mówi po polsku, że ona rozumie po polsku, więc wchodzą bardzo naturalnie w to, co chcemy im przekazać, co chcemy ich nauczyć. Od nauczyciela wymaga to zdecydowanie więcej właśnie zaangażowania, zdecydowanie więcej energii, uśmiechu, ekspresji przede wszystkim. Raczej jest to gra aktorska, a nie nauczanie.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
I dzięki tej metodzie rzeczywiście dzieciaki dużo szybciej zaczynają mówić, bo nie mają innego wyboru tak naprawdę. Przestawiają się na język, który mówi pani. Więc żeby z panią się skomunikować, mówią po angielsku, bo to jest właściwy język.
1, 2, 3, 4, 5.
Przyswajają całe wypowiedzi, którymi później się posługują już w życiu takim niekoniecznie klasowym. W naszym przedszkolu zajęcia językowe trwają około 30 minut, między 25 a 30. Taki czas jest optymalnie wystarczający, żeby wykorzystać ich umiejętności, wykorzystać ich możliwości i jak najbardziej zaangażować do aktywnego uczestniczenia w zajęciach.
Train. Very good.